Zwycięzców nagradza się medalami, medalu nie kupisz w sklepie. To są właśnie medale dzisiejsze dla mistrzów sportu Dnia Dziecka.
Mimo że Dzień Dziecka dopiero w poniedziałek, to dzieci z Ciężkowic już w piątek obchodziły swoje święto.
Pogoda dopisała, dzieci jest również bardzo dużo z samej szkoły, trzysta trzydzieści, do tego y, wolontariusze. Sądzę, że dzisiaj przez całą imprezę około pięciuset osób powinno się tutaj przy tej pogodzie przewinąć.
L K S Ciężkowianka, Miejskie Centrum Kultury i Sportu, Klub Wega i Szkoła Podstawowa numer osiemnaście w Ciężkowicach zorganizowały Zabawowy Dzień Dziecka dla najmłodszych, podczas którego czekała na nich moc atrakcji. Na boisku przy szkole, które zostało oddane w ramach Jaworznickiego Budżetu Obywatelskiego, odbyły się rozgrywki sportowe.
Dzieciaki będą rywalizować w slalomie, w skokach przez przeszkody, w, y, będą bawić się hula hopem, skakanką i rzucać woreczkami do celu.
Zagrano między innymi w ringo, czyli grę wzorowaną na siatkówce.
Zawody w ringo i w piłkę nożną będą organizowane dla dzieci starszych, czyli klasy cztery sześć będą właśnie walczyć w tych dyscyplinach. Taka ciekawa dyscyplina, ponieważ siatkówka jeszcze uważamy, że dla tych dzieci tutaj może być za trudna, a w ringo wiem, że już trenowali, także będą walczyć w, w, w tej dyscyplinie.
Oprócz tego przygotowano występy artystyczne, między innymi pokaz taneczny w wykonaniu uczniów Szkoły Podstawowej numer osiemnaście, a także program wokalno-taneczny.
Nie spojrzę nigdy wstecz. Mam tę moc, mam tę moc, znowu zorzą zbudzę się.
Były również pokazy gimnastyki artystycznej.
Mi się podoba wszystko, tak samo dmuchany zamek, sztuczki, wszystkie zawody piłki nożnej.
Takie jak piłka, albo właśnie spotkanie z policjantami, albo dla dziewcząt takie jak na przykład malowanie twarzy, czy takie inne. No wszystko jest fajne, w ogóle cały dzień jest fajny.
No wszystko mi się podoba.
No, piłka nożna i te różne pokazy. Piłka nożna.
Do obchodów Dnia Dziecka włączyła się Komenda Miejska Policji w Jaworznie. Na miejscu pojawiły się radiowozy policyjne, a funkcjonariusze przywieźli ze sobą specjalnie wyszkolonego owczarka niemieckiego. Pokaz, podczas którego owczarek atakuje złodzieja, szczególnie spodobał się najmłodszym. Dodatkowo krótką prelekcję wygłosił komisarz Tomasz Obarski.
Był pokaz psa obronnego, który na przykład w sytuacjach groźnych broni swojego kolegę, czyli policjanta, ewentualnie biegnie za złodziejem.
Obecni byli także strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej Ciężkowice.
Akurat tutaj będą prezentować wóz strażacki oraz jego wyposażenie. Mam na, również zrobię malutki taki pokaz sprawności strażaków, czyli Rozwinięcie linii bojowej, no i oczywiście to, co najbardziej tutaj dzieciaków cieszy oraz jest frajda, puszczą troszeczkę wody.
Oprócz tego były jeszcze zamek dmuchany, zjeżdżalnie, mini salon piękności, mega bańki mydlane, stanowisko militarne A S G i wiele, wiele innych atrakcji, aż ciężko wymienić wszystkie. Zabawowy Dzień Dziecka można zaliczyć do szczególnie udanych. Z pewnością dzieci zapamiętają go na długo.